Cześć, witam, DaroPalm. Ponownie się kłania. W tym odcinku będziemy starali się pozbyć tych odrostów, które tutaj mamy na dole. Spróbujemy je rozsadzić w bananowcu Maurellim, Ensete ventricosum. No jest to mamusia wszystkich innych okazów, które tutaj mam w tej alejce. I ta mamusia, jak widać, ona była wcześniej zielona i jeszcze na chwilę obecną puszcza odrosty z korzenia. Bardzo jestem ciekaw, czy jest możliwość tego oddzielenia, czy są tam korzonki. Będziemy sprawdzać. Spróbujemy to jakoś odciąć, podkopać. Zobaczymy. Ona w tej chwili jest dużo wyższa ode mnie, około 2,5 metra ma albo więcej. Zobaczcie z daleka, jak wygląda. Tu po środku pięknie wybarwiony nowy liść kręci się do góry. No jest to bananowiec naprawdę jeden z ładniejszych, jak nie najładniejszy, jaki można hodować. Potężne liście, zawierające mnóstwo wody w sobie. Dobrze, spróbujemy. Idę po nóż i będziemy jakoś starali się to odczepić od mamusi. Dobra, spotykamy się za chwileczkę. Dobra, bierzemy się do pracy. Pozbędziemy się trochę tej trawy wokoło. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. Słuchajcie. No i tych przyrostów jest tu sporo, jeden na drugim. Spróbujemy to delikatnie wziąć, podważyć. Nie jest takie proste. Jeszcze tego nigdy nie robiłem. Nie chciałbym uszkodzić tą główną roślinę. Dobrze. Tniemy.
Się uda, to się uda. To mówią. Trochę to podkopię. I zobaczymy, czy z tego coś będzie, czy nie. Jest naprawdę dzisiaj gorąco. 32 stopnie. Cholera. Jakieś korzonki tu są, ale trzyma się. Pnia chyba wrośnięty jest. Ale spróbuję delikatnie, delikatnie to jakoś. Słuchajcie, nie będzie prosto. Nikt nie powiedział, że będzie prosto. O, jest mega głęboko. Z tymi korzeniami tam są. O. Jakieś korzonki to są. Fajnie by było, żeby te dwie części, nawet te trzy razem odeszły. Ale z tego co widzę, nie za bardzo. To chcę odejść. Że będziemy cieli. Trudno, jak to się mówi. Ostre cięcie. Jakiś pajączek sobie tutaj. Słuchajcie, mam. Z tego to chyba nic nie będzie, bo tu korzeni nie ma. Zobaczcie. Ale te dwa chyba jak najbardziej ma korzonki. Ten też. Teraz go wsadzimy do ziemi. Zobacz, jaki ładny. Piękny.
<laughs> Czyli następne dwa. Jeden trzeba wyrzucić. Zakopiemy z powrotem. Elegancko. Zostały jeszcze z drugiej strony. Nie ma na co czekać. Już mamy końcówkę sierpnia. Bierzemy się za następne. No to są wiele mniejsze. Może tego jednego wezmę tylko. A później jak będę przesadzał do donicy, to zobaczymy. Oczywiście później ten ubytek ziemi będę musiał tutaj dosypać. Ciężko, ciężko, ciężko nam tu będzie. Ten to raczej tak jest. Bardzo, raczej bardzo jest wrośnięty chyba w pień. No ale cóż, spróbujemy znowu użyć noża. Przedtem pomogło, może teraz też pomoże. Zgnite kawałki. Nie. Tych niestety nic nie będzie. Ja je wsadzę do wody, ale wątpię. Tamte dwa były duże także. Czyli jaka rada? Odrosty najlepiej odkopywać, odłączać od macierzystej rośliny. Naprawdę, jak już są duże, mają wytworzony spory system korzeniowy niż takie drobne. Przynajmniej w tym przypadku tak się udało. Dwie piękne sadzonki są. Zaraz będziemy sadzić je do doniczki. A te pozostałe, no niestety sami zobaczcie. Zero korzeni, wiadomo, ucięte nożem, ale tam się one bardziej trzymały się macierzystego pnia niż były w ziemi. Z tego nic nie będzie do kosza. Na kompost oczywiście. No liście bananowców, w ogóle same bananowce wytwarzają bardzo bogaty składniki mineralne nawóz. Dobrze. Idziemy je wsadzić.
Dobrze, zostały <clears throat> przesadzone te dwie sadzoneczki, które żeśmy oddzielali. Dosyć są wysokie, około 60 cm. Zobaczcie. Ziemia oczywiście zwykła, uniwersalna. Jest koniec sierpnia, jeszcze się ładnie ukorzenią. Praktycznie do końca października, 2 miesiące. Mogą spokojnie sobie rosnąć. Jeszcze jakby ktoś był zainteresowany, to mam nadwyżki. Zwykłe bananowce domowe, Cavendishe. Trochę małe te sadzoneczki, ale reszta niestety już poszła w ręce właścicieli. Tu również Cavendishe, Red Tigery, Cykasik, Pachira. Pachira, która poszła praktycznie już do wyrzucenia. Tu w tej oranżerii pięknie odrasta. I Grand Nine. Piękny Grand Nine, naprawdę. Warunki temu sprzyjają. Dobrze, ostatni rzut na rozsadki. Za rok może będą takie jak te, albo takie jak mamusia. No to trzymajcie się. Cześć, do następnego odcinka. Spróbujemy powsadzać inne odrosty, między innymi Busa Basio. Nie zapomnijcie o subskrypcji. DaroPalm zaprasza. Do następnego odcinku. Cześć, trzymajcie się.